Cześć. No tutaj widzicie przed Wami nowy baniaczek. Tak jak mówiłem w poprzednim filmie, 54 się skończyło. Kwestie techniczne tutaj przeważyły. No i trzeba było szukać, tak? Obleciałem zoologiczne przez ten ostatni tydzień. No i znalazłem. Szczerze mówiąc, to znalazłem 54 profilowane. Słuchajcie, za 135 zł. Samo szkło. <laughs> Samo szkło. Więc pobiegałem dalej, pobiegałem dalej, popytałem w zoologicznych, no i wymyśliłem coś takiego. To jest zbiorniczek 70 długości, głębokość, czyli znaczy głębokość, wymiary dna 70 na 40, wysokość 30. Jakieś 84 litry po zewnętrznym obrysie. No czyli zobaczcie, zajął mi prawie całą tutaj tą półeczkę. Tak, niewiele miejsca zostało. Zapłaciłem za niego, był robiony na zamówienie oczywiście, zapłaciłem za niego 110 zł. No i czekałem 2 dni. Także błyskawiczne tempo, jeszcze jak odbierałem, to czuć było silikon, aż pytałem się, facet w zoologicznym dzwonił do szklarza, czy już można zalewać. Okazało się, że można. No i jak zrobiłem, tak poszło, słuchajcie. Dzisiaj to akwarium wstawiałem, nie? Robiłem na takim szybkim starcie, to stąd są jeszcze ryby, jest stary filtr, praktycznie połowa wody jest ze starego akwarium. Powinno to zahulać, tak? Skoro przy tej ilości ryb ten filtr, no podłoże wiadomo, są stare, przy tej ilości ryb ten filtr w poprzednim akwarium działał, tu też te złoże powinno być na tyle duże tych bakterii, że powinno sobie dać radę. Do tego tak, są rośliny. Bakterie nitryfikacyjne są nie tylko w filtrze, to wszyscy wiemy, tak? Są w wodzie, są w podłożu, no tego tu brakuje, ale są też na dekoracjach. A tutaj są kokosy, na stary kokos, kamienie, na których rosną mikrozoria, korzenie, łupina kokosa, na którym jest mech, druga łupina, na której jest bolbotis, więc to zostało. To nie tak, że te bakterie zostały wszystkie wylane, nie? Myślę, że teraz znacznie większy litraż, no praktycznie powiększony o ponad połowę. Przez jakiś czas da radę. Myślę oczywiście nad nowym filtrem, nie? Ale też mam troszkę inny pomysł, jak spojrzycie tam w róg. Hydroponika, nie? Hydroponika to... Bo Eheim mechanicznie jest doskonały. On mi tą wodę z tego pyłu piaskowego przefiltrował w godzinkę. Natomiast kwestia biologii, no światła tu jest teraz mnóstwo, zaraz powiem o oświetleniu. Natomiast Żeby biologię zrobić, myślę tutaj właśnie nad hydroponiką, stąd buchnąłem żonie kawałek bluszczyka jakiegoś i tam wsadziłem w rogu. Niech tam sobie żyje i wyciąga mi azoty. Przynajmniej na początku, tak? Kiedy tego azotu trzeba zbić ostro, zanim akwarium dojrzeje. Co dalej? Rośliny się, słuchajcie, totalnie nie zmieniły. To, co miałem tam, to wsadziłem. Tutaj nawet wygrzebałem jedną małą kryptokorynę tu na dole. Mówię, a wsadzę, to jest Venti Green, zobaczę, jak będzie rosła. Teraz tak się zastanawiam, czy jej na tył nie przesadzić, bo one jednak spore, spore rosną. Także jest to, co było. Z minusów, no ryby od soboty do... Nie, no nie od soboty. Od poniedziałku chyba. Tak, w poniedziałek to przestawialiśmy. Od poniedziałku do dziś były w kastrze budowlanej 60-litrowej i niestety jeden cierniooczek się wypisał. Po prostu wyskoczył, znalazłem suchara. No, nie miałem jak tego przykryć, była tylko po prostu stara pokrywa tak po skosie położona, żeby światło rośliny miały. Kombinowałem też z roślinami, bo jest tak z roślinami, z łodygowcami, że jak rzucimy je na powierzchnię, to one się strasznie wyginają, nie? Więc robiłem takie pęczki. Do pęczka na dole gumką, recepturką przyczepiałem ceramikę. Taką ceramikę <laughs> zwykłą z filtra, żeby tylko obciążenie było i żeby to poszło na dno, nie? Także w miarę one mi prosto poszły. No nie wszystkie oczywiście, nie wszystkie, niektóre się gną, ale to myślę, że kwestia kilku dni. Ewentualnie jak będą mocno wygięte, ja puszczą nowe, to stare, te krzywe, brzydkie wytnę i pozostaną mi tylko ładne. Ryby są w dobrej kondycji, nie zauważyłem tutaj, żeby coś się działo. Otoski z początku, tak z godzinę to tak siedziały w jednym miejscu, ale to wiemy, tak, otoski są bardzo wrażliwe na zmianę parametrów, a ja, no, to była tylko połowa starej wody. Nie bardzo miałem jak tu robić nawet aklimatyzację, żeby tam im dolewać, przelewać, także poszedłem na żywioł. Ale jest ok. No, prętniki widzicie, sam jest teraz sobie żeruję w mchu, bo dzisiaj nie karmiłem, myślę, że też jutro też nie będę karmił. No bo nie chcę zbyt dużo tego azotu, żeby tutaj wytworzyły, więc to co jadły do tej pory, niech sobie tam kupkają, a na razie tak będę oszczędnie je karmił. Mają na roślinach troszkę glonów, niech tym się żywią. Co ze światłem, tak? Może spróbuję wam to obniżyć troszkę i pokazać, ale myślę, że będzie trochę raziło.
Słuchajcie, jest tutaj dalej ta 10-watowa świetlówka Aquaela na LEDach, plus 4 żarówki GU10, też LEDowe, każda po 8 W. Czyli 32-42 W w LEDach. Żarówki są 6,5 tysiąca kelwinów. 42 W w LEDach, no to gdzieś będzie tak pół wata na litr, z tym, że wiadomo, że przy oświetleniu LEDowym to się inaczej przelicza. Jedna żarówka ma 595 lumenów, czyli to nam daje jakieś tam 2300 z haczykiem lumenów z tych żarówek, plus jakieś 1300 ze świetlówki, razem 3600 lumenów, no to na litr będzie tam około 40-50 lumenów. No, myślę, że dużo. Nie wiem, czy nie przesadziłem z tymi świetlówkami, no ale będziemy obserwowali, tak? Tak szczerze mówiąc, teraz czekam na glony. Czekam mocno na glony, co tu wyjdzie i kiedy wyskoczą. No ale jestem, słuchajcie, mega zadowolony. Raz, że to akwarium udało się jakoś tam przestawić, udało się kupić. Dość szybko, bo tak naprawdę zamówienie 2 dni. Zamówiłem w czwartek, a dzisiaj odebrałem. <clears throat> Błyskawicznie facet zrobił. No, czekamy teraz, tak? Rośliny się nie zmieniły, zmieniła się troszkę, no, aranżacja, inaczej to troszeczkę posadziłem. Na razie, no, zostawiłem przede wszystkim lotosowi miejsce na środku. Czekam, aż on sobie może się rozwinie, będzie troszkę podobny do tego u góry. Ten u góry już zaczął mi puszczać liście nawodne, też to fajnie wygląda. Jeden sobie już pływa po powierzchni, drugi tam widziałem wyłazi. No, może tutaj coś takiego wyjdzie, tak? Tym bardziej, że tu jest o wiele więcej światła niż tam u góry. Rybki zostają. Na razie na pewno nic nie będę dokładał. Niech ten zbiornik dojrzeje z tym, co jest. Gdybym miał jakieś problemy z azotem, no to mam jeszcze Purigen, tak? Mam Purigen, wrzucę najwyżej tam do komory filtra Purigenu z 50 gram i będzie ściągał ten azot. Ale też z drugiej strony nie chciałbym, bo on mi spowolni wzrost roślin, nie? To tylko gdy będę widział coś niepokojącego u ryb, będę wrzucał Purigen. Na razie tak niech rośnie, niech rośnie. No mam nadzieję, że to wszystko fajnie pójdzie. Tak sobie pomyślałem, że może faktycznie pójść teraz w tą hydroponikę i obsadzić tam u góry, nie? Pozwolić tym roślinom takim już no, pokojowym, że tak powiem, no pokojowym, domowym, na ściąganie tego azotu i widzicie tam, no tam w lewym roku sobie sznureczek rozciągnę przez te słupki, no wyostrz. Trochę światło za duże i nie chcę za bardzo.
Sznurek rozciągnę i niech sobie się pnie, to bo to w końcu pnącze, tak? Niech sobie się pnie pod tymi żarówkami i niech rośnie, niech mi wyżera azot. A później zobaczymy. Takie co najbliższe plany. Na pewno szyba nakrywowa, no bo tutaj pryska troszeczkę, tak widać, bo no, może nie widać, ale ja widzę, no, pryska trochę ta woda. Boję się, że przy długim takim pryskaniu to czy coś ze światłem, z elektryką się zrobi, czy też z tą płytą, na której stoi to górne akwarium. Tak, jak ona mi nawilgotnieje, no to może być kiszka. Może być kiszka i duża awaria. Przepraszam za cięcie, ale tutaj aparat, telefon mi coś zaczął, zbuntował się troszeczkę. Więc na pewno pójdzie szyba nakrywowa, a oprócz szyby chcę tutaj zrobić z przodu maskownicę, no bo jednak to światło trochę razi i wybija się na pokój, no i nawet nieprzyjemnie się ogląda czasami, tak, akwarium, bo są refleksy. Ja jestem strasznie w tej chwili szczęśliwy z tego, co tu jest. No, aranżacja jest taka, jaka jest, pewnie rośliny się rozrosną. Tak patrzałem, czy coś gdzieś może się jeszcze zmieści. Wiecie, ja tak mam, że ja nie lubię mieć piasku wolnego <laughs> miejscami. Ale no, zobaczę, jak to będzie wyglądało, jak rośliny pójdą. Jak wyjdzie. Może w końcu pistie odżyją, tak? Bo są w stanie agonalnym w tej chwili, mają tam takie słabe te listki. Mam nadzieję, że przy tym lepszym świetle one odżyją. Także dziękuję wszystkim dzisiaj. A, jeszcze mam jeszcze jedną niespodziankę dla Was związaną z tym, z tą całą przeprowadzką i z tą całą sytuacją, bo szczena mi opadła do podłogi, jak demontowałem 54. Mega. Coś fajnego się zdarzyło i to też tam zobaczycie w kolejnym filmie. Plus, jeśli byście chcieli zobaczyć taką mini fotorelację z zakładania tego akwarium, to słuchajcie na grupie Tramala. Na grupie Tramala ja dzisiaj wstawiałem zdjęcia i tam coś opisywałem, co robię. Także jest to też do przejrzenia. Zapraszam serdecznie i zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia.